Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszej konferencji prasowej. Tak jak zostało powiedziane, dzisiaj zaprezentujemy Państwu naszą drużynę w wyborach w dwa tysiące jedenastym roku. Jak Państwo przeanalizujecie poszczególne sylwetki, życiorysy, osoby i dorobek, to zobaczycie Państwo, jak silną drużynę Platforma wystawiła w okręgu numer piętnaście, w okręgu tarnowskim. Tak budowaliśmy naszą listę, aby znalazły się na niej nazwiska o dużym dorobku osobistym, zawodowym, w swoich środowiskach lokalnych, w biznesie, w samorządzie. I tak tworzyliśmy listę, aby to nie była lista, która jest dla kogoś wygodna, dla dotychczasowych posłów, do tych, którzy by chcieli mieć mniejszą konkurencję w swoich najbliższych środowiskach, tylko tworzyliśmy listę w taki sposób, aby była jak najsilniejsza, aby zebrała jak najwięcej głosów, bo chcemy w naszym okręgu wyborczym, w sumie po raz pierwszy w historii, mam taką nadzieję, wygrać te wybory i zdobyć więcej mandatów niż nasza konkurencja polityczna. Ostatnie cztery lata rządów Platformy Obywatelskiej, P S L u, od wielu lat nasze współrządzenie, współdziałanie w Małopolsce, w naszych gminach, powiatach, w naszych społecznościach lokalnych pokazały, że jesteśmy formacją, która potrafi w spokoju, w zgodzie budować, budować nasze małe ojczyzny, budować silny region, budować silny Tarnów, silny region tarnowski w Małopolsce i budować silną Polskę poprzez, w sposób dosłowny, poprzez realizowanie dużych inwestycji infrastrukturalnych, ale poprzez budowanie również siły społecznej, siły naszego społeczeństwa obywatelskiego i to, co z sukcesem do tej pory robiliśmy w ciągu ostatnich czterech lat w Polsce, to, co od wielu lat robimy w Małopolsce, chcemy kontynuować. Na pewno wiele spraw w tym czasie jeszcze nie udało się zrealizować do końca, bo wiemy, że albo stanął temu na przeszkodzie kryzys finansowy, bądź brak większości politycznej dla określonych rozwiązań. Wyrażamy taką nadzieję, że po tych wyborach Platforma Obywatelska i te osoby, które zdobędą mandat z naszego okręgu wyborczego, będą mogły realizować to wszystko, co do tej pory już zapoczątkowaliśmy, co rozpoczęliśmy i również to, czego jeszcze do tej pory nie wdrożyliśmy. Pozwólcie Państwo, że rozpoczynając prezentację, zacznę od Senatu.
Po raz pierwszy w historii będziemy mieli wybory w okręgach jednomandatowych. To jest, to jest wielki sukces Platformy Obywatelskiej, że w ramach zmian, zmienionej kodeksu wyborczego te wybory będą się odbywały w okręgach jednomandatowych. W naszym okręgu tarnowskim, gdzie jest Tarnów, jest powiat tarnowski i, i, i powiat Dąbrowa Tarnowska, naszym kandydatem jest Roman Ciepiela. Wszyscy Państwo go znają, za chwilę też powie o sobie kilka zdań. Ale chciałbym powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Otóż byłoby bardzo dobrze, gdyby senatorem z naszego okręgu tarnowskiego była jednak osoba, która jest ściśle związana z miastem, z powiatem tarnowskim, z powiatem Dąbrowa Tarnowska. I jestem przekonany, że Romek bardzo mocno powalczy z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości i że będziemy mieli wreszcie senatora, który jest z krwi i kości tutaj, stąd, z Tarnowa.
Mam w sobie odpowiednio dużo doświadczenia, ale i pokory. I po dwudziestu jeden latach pracy w samorządzie czuję się dojrzały do tego, żeby reprezentować moje społeczeństwo, moich sąsiadów, Tarnów, Powiśle, ziemię tarnowską w Senacie. Dlaczego w Senacie? Bo w Senacie odbędzie się zasadnicza debata, również samorządowa. Pan prezydent Komorowski zaproponował już zarówno zmianę konstytucji, jak i zmianę ustaw samorządowych i być może w ciągu najbliższych czterech lat dojdzie do wypracowania nowego modelu reprezentacji województw w Senacie. Tam w czasie tej dyskusji głos samorządowca musi być obecny. Wiemy, że prezydenci dużych miast mają jakąś, jakiś swój pomysł na reprezentację samorządową, ale wiem, że jest to pomysł nieskuteczny. Tylko w, w ramach dużej formacji politycznej można przeprowadzać duże reformy. Przez najbliższe trzy lata nie będziemy mieli w Polsce żadnych wyborów. Do dwa tysiące czternastego roku mamy więc czas spokojnej, również programowej debaty. I szczegóły znajdziecie Państwo o mnie, trochę przypomnienia, trochę nowych rzeczy na nowej stronie w w w kropka roman ciepiela kropka p l. Dziękuję.
Zresztą szczegóły, proszę Państwa, na temat wszystkich kandydatów będą pokazane za moment na specjalnej stronie internetowej, która będzie dla Państwa wielkim udogodnieniem. Rozpoczynamy prezentację kandydatów. Liderem naszej listy jest pan minister Aleksander Grad. Zgodnie z umową dwa zdania.
Państwo mnie doskonale znają. Jestem posłem czwartej, piątej i szóstej kadencji. W parlamencie byłem wiceprzewodniczącym Komisji do Spraw Unii Europejskiej, przewodniczącym Komisji Skarbu Państwa od dwa tysiące siódmego roku. Nieprzerwanie do, do dzisiaj jestem ministrem Skarbu Państwa. Liczę, że tak jak społeczeństwo tego regionu obdarzyło mnie zaufaniem w ciągu tych już ileś tam wyborów, chyba to były, to będą już piąte, że również w tej, w tej kampanii zdołam przekonać naszych wyborców do siebie. Proszę bardzo. Teraz, jeżeli, jeżeli, jeżeli mogę poprosić Urszulę Augustyn, posła na Sejm, o też dwa zdania.
Dziękuję bardzo. Jestem posłanką na Sejm piątej i szóstej kadencji i z wielką pokorą stawiam teraz swoją kandydaturę przed opinią publiczną, która wystawi mi cenzurkę za to, czy jestem pracowita, czy też nie jestem. To oceni opinia publiczna. W tej kadencji pracowałam w Sejmowej Komisji Kultury, Środków Przekazu, a także w, w Komisji Edukacji, w której byłam wiceprzewodniczącą i prowadziłam z tego tytułu kilka ustaw, chyba dosyć istotnych i dla mediów publicznych, i dla edukacji. I trzecia osoba na naszej liście, pan poseł Jan Musioł.
Dziękuję bardzo. Kiedyś prywatny przedsiębiorca w Brzesku, prawie dziesięć lat burmistrz Brzeska. W tej chwili jestem posłem szóstej kadencji. Pracuję w Komisji Skarbu, Ochrony Środowiska, a wcześniej Zdrowia. Mam nadzieję, że to doświadczenie, które ciągle mi się przydaje w Sejmie samorządowej jako przedsiębiorca, dalej będzie tym atutem, który dostrzegą wyborcy, ale oczywiście poddaję się całkowicie ich weryfikacji, mam nadzieję skutecznej. Dziękuję bardzo.
Czwarty na naszej liście pan Adam Korta.
Jestem rodowitym bochnianinem, z wykształcenia inżynierem, który realizuje się na stanowisku dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Bochni. Od pół roku jestem również radnym miejskim Rady Miasta Bochni. Dzięki poparciu i wsparciu wyborców chciałbym realizować się w Sejmowej Komisji Infrastruktury i liczę, liczę na takie poparcie. Dziękuję.
Dziękuję. Piąta na naszej liście pani Elżbieta Achinger.
Witam Państwa. Jestem przedstawicielem powiatu wielickiego, powiatu, który od dziesięciu lat niestety nie ma przedstawicielstwa w Sejmie i mam nadzieję, że dzięki startowi mojej osoby i koleżanki, bo dwie jesteśmy reprezentantkami Wieliczki, takiego reprezentanta w Sejmie będziemy mieli. Z wykształcenia jestem prawnikiem, od wielu lat przedsiębiorcą, a od woli moich wyborców od jesieni tego roku, poprzedniego roku radną Sejmiku Wojewódzkiego. Pracuję w tej chwili w Komisji Rozwoju. Myślę, że moje doświadczenie prawnicze i przedsiębiorcze bardzo przyda się w pracach sejmowych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Mirek Banach, szósty na liście.
Witam Państwa. Myślę, że w większości Państwa jestem znany. Od siedemnastu lat jestem w samorządzie, od dwunastu lat w powiecie tarnowskim, obecnie jako wicestarosta. Hasło Platformy Polska w budowie, ale myślę, że powiat od wielu lat jest w budowie i efekty tej budowy i tego, co zrobiliśmy w powiecie, są widoczne i myślę, że e, mieszkańcy, wyborcy docenią to. Dlatego wspieram listę Platformy i wspieram wszystkich kolegów. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Siódmy na liście Robert Warcała. Proszę bardzo.
Witam Państwa. Debiutując cztery lata temu w wyborach parlamentarnych, byłem znany jako żużlowiec, jako zawodnik, który wspólnie z Unią Tarnów zdobywał dwukrotnie drużynowe Mistrzostwo Polski. Przez kolejne cztery lata starałem udowodnić się, starałem się udowodnić, że taka działalność jak społeczna, charytatywna i samorządowa nie jest mi obca. Wierzę, że akcje pod tytułem Prawnik za darmo, Żyć zdrowsze życie, wyprawki dla uczniów, czy też wspieranie krwiodawstwa trafia w zapotrzebowanie społeczne. Liczę na Państwa poparcie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ósmy na liście wiceburmistrz Dąbrowy Tarnowskiej, pan Marek Minorczyk. Proszę bardzo.
Nazywam się Marek Minorczyk, reprezentuję powiat dąbrowski. Od siedemnastu lat jestem związany ze samorządem Dąbrowy Tarnowskiej i od siedemnastu lat pełnię funkcję zastępcy burmistrza. Nadzoruję sprawy kultury, sportu, oświaty, gospodarki komunalnej. Myślę, że moje doświadczenie przełoży się na poparcie dla mnie i na listę Platformy Obywatelskiej i że to poparcie będzie później owocowało w formie zdobytego mandatu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziewiąta na liście jest pani Magdalena Kalarus-Kwaśniewska, powiat proszowicki. Proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kalarus-Kwaśniewska, reprezentuję powiat proszowicki. Jestem radną tej kadencji, radną powiatową w powiecie proszowickim w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dziesiątego. Pełniłam funkcję zastępcy wójta w gminie Nowe Brzesko z terenu powiatu proszowickiego. Kandyduję, Szanowni Państwo, bo uważam, że mogłabym się przydać w parlamencie polskim. Znam potrzeby życiowe i problemy wielu grup społecznych w naszym regionie. Jako kobieta i matka wiem, z jakimi problemami stykają się młode matki i wiem, że mogłabym tę wiedzę wykorzystać w tworzeniu przyszłości dla nas wszystkich. A tak w ogóle to mam ogromną chęć i zapał do pracy i również chciałabym to wykorzystać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziesiąty na naszej liście Benek Karasiewicz. Wszystkim Państwu doskonale znany. Proszę bardzo, Benek.
Dyrektor Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnowie, były burmistrz, pięćdziesiąt jeden lat, wykształcenie wyższe. Kandyduję, bo znam potrzeby ludzi. Kandyduję też, bo chciałbym się zająć sprawami emigracji. Po ostatnich wypadkach, które mają miejsce w Zjednoczonym Królestwie, wiadomo, że ta grupa ludzi zostaje bez opieki. Kandyduję też dlatego, że wszystkie tajniki samorządu od dwudziestu lat są mi doskonale znane. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jedenasta na naszej liście, z przyczyn osobistych jest dzisiaj nieobecna pani Ewa Cierniak-Lambert. Prosiłbym o trzy zdania Janka Musiała, bo jest to koleżanka z jego jakby prawie podwórka z powiatu brzeskiego.
Tak, kandyduję z powiatu brzeskiego, urodzona w Dobczycach w pięćdziesiątym piątym roku, mężatka, sześcioro dzieci, wykształcenie Akademia Medyczna w Krakowie, jest lekarzem medycyny, pediatrą i lekarzem rodzinnym, pracuje w niepublicznym zakładzie opieki zdrowotnej Centrum Medycyny Rodzinnej.
Bardzo dziękuję. Dwunasta pozycja, pan Grzegorz Sienkiewicz. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak Pan minister wspomniał, nazywam się Grzegorz Sienkiewicz, mam dwadzieścia cztery lata, jestem sołtysem Miednicy Murowanej. Działam również w Ochotniczej Straży Pożarnej Miednica Murowana. Kandyduję, ponieważ uważam, iż młodzi ludzie z naszego terenu powinni mieć swojego reprezentanta w polskim parlamencie.
Bardzo dziękuję. Trzynasta na naszej liście Jadwiga Kusior. Proszę bardzo.
Witam Państwa. Jestem od prawie trzydziestu lat bibliotekarzem. Działam czynnie w Stowarzyszeniu Bibliotekarzy Polskich. Działałam w Radzie Osiedla w Żabnie, jak również w Radzie Społecznej Szpitala w Dąbrowie Tarnowskiej, a obecnie bardzo aktywnie działam w Caritasie Diecezji Tarnowskiej. Moja empatia oraz dar wysłuchiwania ludzkich historii, jak również komunikacji z nimi sprawia, że bardzo często rozwiązuję problemy ludzkie, a kandydowanie do parlamentu sprawi, może mandat posła, oby się tak stało, że będą to bardziej skuteczne, bardziej skuteczne rozwiązywanie tych problemów. Proszę Państwa, Platforma Obywatelska ma hasło: tak, jesteśmy skuteczni. Ja jako debiutant w kandydowaniu i kandydat Platformy powiem tak, tak, będę skuteczna. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czternasta na naszej liście pani Julia Jelonek. Proszę bardzo.
Witam Państwa, Julia Jelonek. Ja wywodzę się z gminy Gdów, jestem samorządowcem, a ponadto moim takim wielkim atutem jest praca na rzecz organizacji pozarządowych, a w szczególności Koła Gospodyń Wiejskich, gdzie na terenie gminy Gdów jest ich dwadzieścia trzy, zrzeszające około sześćset członkiń. Chciałabym, żeby elektorat, mój elektorat poparł i zdobył jak najwięcej głosów celem, celem wejścia ilości, większej ilości posłów. Oczywiście tak, popieram tutaj koleżankę, ja jestem skuteczna i w razie gdyby się udało, będę dalej skutecznie pracować.
Bardzo dziękuję. Piętnasta na liście pani Agata Mróz.
Witam serdecznie. Nazywam się Agata Mróz, mam czterdzieści lat, z wykształcenia jestem ekonomistą, mam męża i trzech wspaniałych synów, a kandyduję, bo nie jest mi wszystko jedno. Chcę mieć wpływ na otaczającą mnie rzeczywistość, chcę, żeby stawała się ona normalna, wygodna. Moim mottem życiowym jest, jeżeli walczysz, możesz osiągnąć wszystko. Wygrywają tylko ci, którzy wiedzą, na czym im zależy. Mnie zależy na tym, żeby być pożyteczną dla innych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szesnasty na liście pan Paweł Sroga, również przedstawiciel powiatu proszowickiego.
Witam Państwa. Powiem o sobie tak. Kilkanaście lat praktyki w samorządzie, obecnie praca społeczna jako radnego miejskiego w Proszowicach, architekt działający. Cóż, pojęcie Polska w budowie rozumiem na swoisty sposób. Uważam, że Sejm jest od tego, żeby stanowił mądre prawo i właśnie w tym celu chciałbym się tam zostać wybranym po to, żeby takie prawo pomóc próbować stworzyć. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Siedemnasta na naszej liście pani Krystyna Szymańska, też wszystkim Państwu znana. Proszę bardzo o kilka zdań.
Tak jak pan minister powiedział, większości z państwa nie muszę się przedstawiać. Myślę, że przez prawie już osiem lat pracy na terenie dworku Ignacego Jana Paderewskiego, kompleksu dworsko-parkowego, pokazałam, że potrafię być pracowita i skuteczna niezależnie od własnego doświadczenia, od własnego wykształcenia, ponieważ przecież zajmowałam się także sprawami gospodarczymi. Myślę, że obiekt pokazuje, jak, na ile skutecznie, a kandyduję, bo tak jak powiedział Paderewski, najpierw ojczyzna, potem sztuka. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. I osiemnasty na naszej liście Jan Wójcik. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, żeby nasza drużyna, tak jak pan minister powiedział, wyprzedziła konkurencję, potrzebne są dwie lokomotywy. Ja jestem tą lokomotywą zamykającą i myślę, że uda mi się wesprzeć całą tą naszą listę, żeby wyprzedziła, tak jak powiedziałem, wszystkie pozostałe. Natomiast Od wielu, wielu lat jestem dyrektorem zespołu szkół imieniem Jana Pawła drugiego w Łapanowie. Jak jestem skuteczny w działaniu, to łatwo przyjechać na teren Łapanowa czy powiatu bocheńskiego i wiele rzeczy, które pozostawiłem po sobie, myślę, że świadczą o mojej skuteczności i tym razem myślę, że uda się również dojechać do Warszawy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Tak, to jest też nasza zasada tutaj ciągnij i pchaj na liście, więc każdy musi listę ciągnąć, pchać i w ogóle robić, pracować tak, żebyśmy mogli przekonać do siebie naszych wyborców. Bardzo dziękuję za dyscyplinę czasową. Szanowni Państwo, to zrobiliśmy dla Państwa, że każdy mógł, mogliście Państwo usłyszeć głos każdej tutaj osoby, a nie tylko speakera. W związku z tym w krótkim czasie usłyszeliście Państwo najważniejsze informacje o każdym z kandydatów, o, o ich zasadach życiowych i myślę, że to również w Waszej pracy, pracy dziennikarskiej Wam, wam się, wam się również przyda. Chcę powiedzieć tak, że wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka piętnaście kropka p o, bo nigdy nie wiedziałem, czy P O piętnaście. Zmieniliśmy na P O piętnaście, czyli Platforma Obywatelska piętnasty okręg kropka p l i wszystkie, i wszystkie informacje o nas tam Państwo znajdziecie. Również na tej stronie jest nasz raport, który przedstawiliśmy i naszą informację z naszej pracy rządowo-parlamentarno-samorządowej. I to, jeżeli dzisiaj możemy mówić, że Polska jest w budowie, to Małopolska jest w megabudowie i ilość przedsięwzięć inwestycyjnych, przedsięwzięć na rzecz środowisk lokalnych jest tak ogromna i taka ogromna ilość środków zaangażowana i budżetowych, i europejskich, i samorządowych, że możemy być naprawdę dzisiaj dumni z tego, jak rozwija się nasze miasto Tarnów, nasz region, nasz poszczególne miasto w naszym okręgu wyborczym. I myślę, powiem coś, co, co jakby dotyka bezpośrednio naszego podwórka tarnowskiego. My wszyscy, i dziennikarze, i my politycy, gdzieś mieliśmy przez tamte lata jakiś kompleks, że Tarnów jest jakiś może nie za bardzo widoczny w regionie, w Polsce. Myślę, że po tych czterech latach możemy nosić głowę wysoko i widzimy, jak i Tarnów, jakie ma ogromne znaczenie w naszej Małopolsce, w naszym regionie, ale również jak jest widoczny na arenie ogólnopolskiej. I, i to nas wszystkich cieszy, ale to jest praca całego zespołu i to jest w ogóle moja zasada jako lidera, że nie można osiągnąć y, niczego, jeżeli gra się w pojedynkę, jeżeli pracuje się samemu, jeżeli chce się grać tylko na siebie. Jeżeli jest drużyna, jest zespół i każdy w tym zespole ma coś do zrobienia, chce coś zrobić, to można mieć takie efekty, jakie już osiągnęliśmy. Także będziemy chcieli realizować dobrą kontynuację W spokoju budować siłę naszego okręgu, Małopolski i, i Polski. Bardzo dziękuję.